Nazwiemy nasz film. Informacja <laughs> i czego nie lubię w piosenkach.
<laughs> Tak. <laughs> Tak. Tak go nazwiemy właśnie.
Okej, dobra. Dzień dobry. Chciałam jeszcze podkreślić, że zanim zaczniemy, to no wiecie, cicho, na słuchawkach, w piwnicy, przekleństwa, przemoc, narkotyki, tego typu rzeczy.
Mhm.
Okej. Zaczniemy dzisiaj od krótkiej informacji, dlaczego nas nie było. Miałyśmy kręcić materiał dotyczący wspaniałego dzieła kinematografii, niesamowitej adaptacji bestsellera. Bestsellera. Bestsellera?
Bestsellera.
Jak się odmienia seller? Sellera.
Z sellerem i bestsellera.
Bestsellera
Bestsellera, no.
Stefana Żeromskiego pod tytułem Przedwiośnie. Niestety jednak nie dane było nam zrealizować tego materiału. Właściwie zrealizowałyśmy go dwa razy.
Mhm.
Aczkolwiek, no,
Problemy techniczne.
problemy techniczne uniemożliwiły nam publikację go. Więc straciłyśmy nasze cenne materiały i przychodzimy z informacją, co tam u nas, jak tam w ogóle. No, to zaczynajmy.
No.
Okej, więc napisałyśmy obie maturę.
Z jakim wynikiem to...
Się wkrótce dowiemy.
Dokładnie.
No, nie był to nasz egzamin.
Jak żaden. O kurwa.
Nie, nie, najlepsze egzaminy nas w życiu dopiero czekają.
No tak, no przecież, nie?
Tak sobie to tłumaczmy. A co zabieraj?
Wszystko przed nami.
A co?
Kolorowa przyszłość. Wszystko pięknie.
Nieważne. Edukacja w szkole średniej nie szła po naszej myśli, a to dlatego, że przez 3 lata wdzięcznie się opierdalałyśmy.
Tak.
No, ciężkie było życie i w ogóle, a to nagle ktoś mówi, napisz maturę. A co?
Czekaj, może pierdzenie na niego zadziała. Nie, to nie stopy. Stopy nie wydają takiego dźwięku. <laughs> To jest takie wiesz, takie zsiadłe, nie? On jest takie wysokie napięcie i ucieka.
Ej, no a co? Idź na balkon. Idźże na balkon. Patrz, jaki fajny balkon. Dobra, co z maturą? Matma była zaskakująco w porządku, w sensie byłam jak okej, then, delta tu, delta tam.
Tam. Siu, siu, ciągi. Było coś z ciągów? Było coś z ciągów, nie?
Tak. A wiesz, jak to jest z ciągami?
No.
Nienawidzę ciągu, ja pierdolę.
Wiesz co, no ja się tak utożsamiam z tym tekstem Schaftera, że... Znaczy nie, bo on zrozumiał, co to ciągi, to się jednak nie utożsamiam, dobra.
Wiem. Ale zrobiłam dobrze zadanie z prawdopodobieństwa.
Jakie to było zadanie z prawdopodobieństwa?
Rzucasz
O Boże, nienawidzę, jakby...
sześcienna kostka.
Kurwa, ej, pamiętasz, jak nam Weiss mówiła, że no, to była jeszcze kombinatoryka i że no, to jest taki łatwy dział, że wszyscy tu zbierają dobre oceny, a ja byłam jak, no, chyba ci pojebało. W sensie, co za gówno dział, gówno dział.
Czekaj, kombinatoryka to ile jest liczb, które...
Tak, takie wiesz, mieszanie, żeby...
O Jezus. Ale to jest niemożliwe, że ile jest liczb dwucyfrowych, które milion 100 900 po pomnożeniu 99 razy.
No... No nie? Dokładnie. Jeszcze musisz odjąć dwa, bo tak. Ale gówno. W sensie, jeśli ogląda nas ktoś, kto jest dobry z matmy, spierdol się.
I hate this fucking...
<laughs> O.
Nie mamy czasu na takie rzeczy.
Właśnie, musimy robić przecież ważne rzeczy, nie?
Tak. A matura z historii też była śmieszna, bo ja nie wiedziałam <laughs> wielu rzeczy.
Właśnie, opowiedz.
Ja się zapomniałam, który król nie był królem. Był taki tekst, w którym, który władca błędnie został nazwany królem, a ja...
No.
Nie no, Kazimierz Odnowiciel przecież przeniósł stolicę Polski do Krakowa.
Przecież odnowił coś, nie? Przecież królowie odnawiają.
No to kurwa, jak miałby nie zostać koronowany?
Aha.
Nigdy nie bierz takich rzeczy na logikę.
No, w sensie nigdy nie bierz historii Polski na logikę.
<laughs> No.
O. Ach, co ja mogę powiedzieć? Ja mogę powiedzieć... A czekaj, pisałyśmy polski rozszerzony razem, nie?
O!
No.
O.
A, ale ty też znów pisałaś wiersze pojebie.
No, pisałam porównawczą.
Kurwa. Ja pierdolę.
To było straszne, w sensie nic nie wiedziałam, nie wiedziałam, co robię.
Mm.
Tak to właśnie jest, jak idziesz po prostu z marszu na egzamin, na który się nie przygotowałem.
Tak. W sensie, jeśli chodzisz na podstawę z polskiego, a potem przecież rozszerzenie z polskiego, nie róbcie tak. W sensie, czy nie, no w sumie, dobra, trochę jest fanu w tym.
Nie, nie, możecie tak robić. Mhm.
Trochę tak.
Trochę się wchodzisz na takie nieznane wody, wiesz, robisz takie...
No. W sumie nie wiesz, co masz napisać i nie wiesz, czy dobrze piszesz.
Więc jest mniejsza presja.
No, w sumie tak, w sumie tak. W sensie ja się <laughs> Kurwa, presja jest tylko wtedy, kiedy się uczysz. O Boże. Ech.
To był nasz problem, ale w sumie dobra, jak coś, to zobaczymy się w podcaście.
Jak coś... No właśnie, założymy tego.
I to będzie nasz jakby
Patronite'a założymy i będzie nam płacić, nie?
płacić.
Będzie nam płacić. A, nie wiem za co, ale...
Tak, a my będziemy płacić za prąd z tego.
O, no.
I za internet i będziemy publikować podcasty. Na przykład taki jak ten dzisiejszy temat pod informacje, czyli czego nie lubię w piosenkach.
<laughs> Ta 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 tu.
Po prostu nie mamy żadnego tematu, a straciłyśmy nasze materiały i nie chce nam się szukać kolejnego słabego filmu, bo jakby to jest dosyć spore przygotowanie, a
No. Tak. A poza tym mogłybyśmy się też przyzwyczaić do tego formatu, a może Nie wiem, nie podoba się wam, ale jesteście mili i miłe, więc nam nie powiecie.
No w ogóle właśnie, włączcie to sobie, nie wiem, gdzieś tam w tle, niech to tam sobie idzie, a my sobie po prostu porozmawiamy, żeby nie było, że nic nie robimy.
No.
Po prostu po maturze wyszło kilka, no, niezbyt ciekawych.
Właśnie, no. No kurwa, pochwal się, pochwal się.
No, rozjebałam sobie kręgosłup i nie mogłam niestety
No.
robić nic poza leżeniem i oglądaniem Shiry, a i to było nawet trudne momentami, więc...
O. Widzisz? W twoją tragiczną historię wplatamy nawet polecajkę, Shira.
Tak, ale Shira każdy chyba już oglądał, więc...
No. W sensie, jeśli nie oglądaliście tak jak ja, w sensie nie wiem, czy wy też tak mieliście, ale mi się w ogóle nie pokazywała na Netflixie. <laughs> O, coś.
<laughs> A co? Nie wejdziesz tu.
Nie miałam w ogóle żadnej informacji o tej bajce, jest naprawdę fajna.
Nie no. Tak, jest subcio.
Turu, tu, tu, tu.
No więc, dobra, ale zrobimy kiedyś polecajkę. Napiszcie nam, czy chcecie od nas polecajki takie...
I właśnie, co ci napisali na Instagramie? Nic?
Nic, w sensie romantyczność, ale ja...
Ale serio to była jedyna odpowiedź?
Tak.
Nie bójcie się!
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> A co? Nie wiem, bo... No, napiszemy co tam. Powiemy kiedy... A co? Nie, utrudniasz.
A co, dźwiękowiec nie... Nawet nie wyczyściłam obiektywu. Taka jestem właśnie odpowiedzialna dziewczyna ze mnie jest.
Będę brudna, skażona. Okej, co tam polecajki, także... Okej, nagrywa się, okej.
Czekaj, bo nie widzę. Ale cudowny to będzie podcast. Szuranie krzesła. Jak to? Wcześniej było wyżej przecież, o co chodzi? Aha, bo ty siedzisz chyba na kolanach. Nie siedź na kolanach, proszę.
Dobra. Pamiętam, jak byłam mała i pojechałam na jakieś takie organizowane urodziny i...
No. Organizowane urodziny.
No, to były czyjeś.
Wow.
I siedzieliśmy w kółeczku z taką panią animatorką na jakimś super takim placu, gdzie były baseny z kulkami i tak dalej. I ona siedziała tak właśnie na kolanach, a ja jej powiedziałam, że w sumie to tak jest niezdrowo siedzieć i w ogóle nie powinniśmy tak siedzieć. A ona powiedziała, aha, skoro tak, to dobra, usiądźcie jak chcecie.
O mój Boże, ty mały skurwol.
No, strasznie byłam dzieckiem.
I wow.
Jezu, ja współczuję w ogóle wszystkim ludziom, którzy mnie poznali.
Nie no, ale wycieczka Zakopanem było super. Jak w czym? Wyjeżdżaliśmy gdzieś, pamiętam, jak mówiłaś, że jesteśmy zgubieni. Mojej mamie się podobało, śmiała się. Chyba twój tata wtedy z tobą był, nie? Też było śmiesznie.
A on, jego tekściory.
No.
Możemy zrobić fajną polecajkę. Rzeczy, które w sumie nie są aż takie znane. No, możemy coś tam wrzucić takiego.
Specjalnie będziemy szukać przez tydzień rzeczy. <laughs> Wpiszę nieznane rzeczy fajne i będę, no...
No, a będziemy szukać takich rzeczy, które mogą się wam spodobać. I może faktycznie zrobimy coś produktywnego, bo na razie, no, jesteśmy w słabym stanie.
W słabej kondycji. Ja jestem w słabej kondycji.
Tak. Tak. Ja w sumie też.
Mam rehabilitację na grudzień.
Kurwa.
NFZ, proszę. Dobra, co mnie denerwuje w piosenkach?
O, w końcu dobry temat.
To tak. W piosenkach denerwuje mnie stosowanie tych samych zabiegów bez przerwy. Nikt nie bawi się tym. To znaczy zwrotka, refren, zwrotka, refren, podwyższenie tonacji, refren. You know what I'm talking about.
Może tylko ty słuchasz takich zwykłych piosenek, właśnie takich.
Dobra, co jeszcze mnie denerwuje w piosenkach?
Obrażasz tylko wszystkich.
W piosenkach denerwuje mnie, jak na przykład ludzie nie potrafią zmieścić w jednej linijce wszystkich słów i zapierdalają.
Się nazywają piosenki, co to za słowo w ogóle?
Tak jak pewien raper Tymek,
Jak ten, jak on się nazywa? <laughs> Raper Tymek.
który on nie potrafi.
Ale czekaj, musimy podać przykład, bo to musi być argument, nie?
O, czekaj, jaka to była piosenka?
Poparty. Coś tam anioły.
Czekaj.
Kurde, nie mam telefonu chyba przy sobie. Myślisz, masz uruchomionego laptopa, to możemy pójść.
Czekaj, nie. Czekaj, ja sobie przypomnę to. Wokół tańczą anioły.
Się wagoni?
Patrzą na mnie jak na zdobycz. I to jest tak strasznie szybko, to jak na.
No, w sensie.
Patrzą na mnie jak na zdobycz.
Przesłuchajcie sobie, coś tam Tymek, diaboły i anioły.
To nie jest fajne. Nie podoba mi się taki zabieg. To jest trochę takie, no w sumie tekscik mi siadł, no to sobie tak powiem.
To jest takie ucysłane. Ale ciekawe, czy ktoś mu pisał. Czy Ghostwriter, czy raczej on.
Mama.
Mama mu pisała, na pewno. W sensie to jest tak jak z zadaniami, nie? Zadania na plastykę, a twoja mama umie rysować.
Ale mu było trochę tak głupio powiedzieć, że mamo, no to się nie mieści.
Mamo, tak nie można? No. A mama pewnie powiedziała, no sam się nie mieścisz. <laughs> Pewnie tak było. I on stwierdził, dobra mamo, to dam.
Mhm. Co tam jeszcze nie lubię w piosenkach? Nie lubię w piosenkach takiego głupiego, pozytywnego przekazu typu uśmiechnij się, życie nie jest takie złe, pierdolenie. Dobra, co mnie jeszcze wkurza w piosenkach?
No.
No, wkurza mnie, że czasami jest tak, że obejrzysz teledysk i już ci się mniej podoba ta piosenka.
O.
I na przykład słuchasz na Spotify i ona jest super, myślisz sobie, o, potańczę do niej, a tu na teledysku ktoś kogoś zabija i ty śni ci się to ponownie.
No.
Nie wiem, co mnie jeszcze denerwuje w piosenkach. Natalia, co cię wkurza w piosenkach?
Słuchaj.
O, mnie na przykład? Sorry, ale jem. Bądźmy...
Kreatywni.
Właśnie.
Trochę bardziej niż opowiadanie o tym, jakie to raper ma biedne życie, bo co?
No.
Bo ma pieniądze, bo jest rozpoznawalny, bo ludzie lubią jego muzykę, cieszą się z tego. Tak, to jest twoje smutne życie, panie raperze?
Ja myślę, że ktoś... Znaczy, ja tak mam, nie? Bo mi się wydaje, że jak będę mieć pieniądze, to będę szczęśliwa. I kurwa, że nie będę, ale będę <laughs> mieć pieniądze.
Mhm.
I mean, ludzie, którzy zaczęli robić muzykę i mają pieniądze, chyba się nie spodziewali, że dalej będzie chujowo.
Jaha.
I po prostu teraz muszą o tym pisać. I w sumie to jest dla nich okej, bo patrz, piszą kolejny album o tym, jak jest chujowo, bo jestem bogaty i rozpoznawalny, z czego mają pieniądze i w sumie to się napędza, więc no nie wiem.
To jest trochę głupie. W sensie fajnie było, gdyby ktoś czasem zszedł z tego piedestału i schylił się do nas, uniżonych ludzi, którzy mają inne problemy.
No. No. Czasami widzę, jak psychofani atakują. Nie wiem, ale wiesz, nawet jeśli kogoś lubię, to strasznie by mi było wstyd podejść do tej osoby i poprosić tam.
Tak.
Jakby nikogo nie oceniam, jeśli ktoś tak robi, ale nie wiem.
Mhm.
Może też przez to, że po prostu ja już taka jestem, ale strasznie by mi było głupio.
Ostatnio była jakaś imba z Taco i z jego psychofankami, że coś tam jego dziewczyny, coś do kosza na śmieci, zdjęcie podpali.
Tak?
Nie pamiętam, co to było, nie chcę przekręcić, ale no i tak on napisał taki komentarz, że no kiedyś będziesz tego żałować, wiem, że na razie masz ileś tam lat, ale no.
Jezus. No, w sumie wyrozumiale, ale no.
Mhm. No dosyć, że w ogóle w jakikolwiek sposób nie zjechał w ogóle od góry do dołu, nie?
Co nie?
Ja bym zjechała na przykład.
No. Wiem, wiem.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
<laughs> No, no. O. A i wiesz, jakbyśmy były na przykład jakieś popularne, miały pieniądze, to kurde.
No i...
Ale byśmy robiły dramy.
No straszny, nie?
Bo jesteśmy, ogólnie jesteśmy debilami, nie?
No strasznymi.
Więc...
W ogóle to, że my tam mamy jakieś tam płaszczyki porządnych poglądów, że nie wolno drażnić innych i w ogóle, to nie, to się za...
Tak, nie? No. W sensie, że niby że zakładasz tą wizję, że no inteligentne dziewczyny. Nie, kurwa, jesteśmy debilami.
Totalnymi.
No, więc jeśli zrobicie z nas sławne, to macie <laughs> przejebane.
Nie zadzieraj z nami.
Ogólnie. Chcesz ten? Chcesz ciasto francuskie z grzybkami, bo oczywiście nie jemy mięsa.
Oui.
Proszę bardzo.
Merci.
No. W ogóle napiszcie w komentarzach, co tam u was, nie? W sensie, nie wiem, lubię sobie czytać wasze komentarze.
Mhm, lubimy.
No, lubimy.
Poczekaj, będziesz chciała kredyt wziąć.
No. Nie, nie dadzą mi, nie mam przychodów stałych.
Ale przypuśćmy, coś się cofnie do tych wszystkich nazw przelewów, które mi wysłałaś.
No. No ale przelew pod tytułem, nie wiem,
Ja bym chętnie poczytała.
Twoja stara Stradogara, nie? No ciekawe, jakby się taki pan Marek, który zarządza firmą, albo pani Izabela, która jest szefową ING, stwierdziła, fajnie, pani chce mieć ten kredyt na 50 tysięcy.
Pani chce od nas pieniądze.
Pani, tak? Że pani stara Stradogara, tak?
Pani chce...
Pani? To pani od tego, tak?
Mhm.
Że matka Stradogara... Czy pani wie w ogóle, co pani robi?
Pani wie, co to w ogóle znaczy?
<laughs> Boże.
Widziała pani kiedyś defekację do naczynia?
Ale to brzmi jak taka, wiesz, polonistka wkurwiona, która ci coś tłumaczy.
Tak.
Wow.
Kurde, musimy uzbierać sobie na mikrofon.
<laughs> No.
Proponuję 50 na 50.
<laughs> Tak.
Żebyśmy miały jakby takie ogniwo, które nas już nigdy nie rozdzieli.
No nie? W sensie...
Nigdy nie spróbujesz uciec do innego kraju.
Wyobraź sobie, że kurwa, nie wiem, ty się przeprowadzasz do Trójmiasta, bo w sumie czemu nie? Ja zostaję w Krakowie albo przenoszę się do Wawy, jeśli dobrze pójdzie. I nagle ten mikrofon. Jesteśmy jak, dobra.
Rozwodzący się rodzice.
<laughs> No nie? Ty masz na weekendy, ale ja w ciągu tygodnia. <laughs> O.
O, zrobimy kiedyś 50 faktów od nas, ale to jak będziemy mieć podcast już.
O.
Będziecie wtedy nam pisać pytania typu...
No. W ogóle wiecie co? Przypał, jak się nigdzie nie dostaniemy i będziemy musiały robić podcast o takich gównach. W sensie, wiecie, żadne informacje ze studiów, coś tam.
No.
W sensie, że jak idziesz na studia, to już jest, wiesz, klasa kurwa wyższa, nie? Wyższe wykształcenie, koleżanko.
Oczywiście.
No.
Teraz jesteśmy klasistkami.
No, ale takimi, wiecie.
Teraz tylko wykształcenie wyższe i domek z katalogu. Nikt nie może wiedzieć, gdzie mieszkamy. No nie tak, że to może łatwo sprawdzić.
<laughs> Co nie? Wystarczy, że zadzwoni do proboszcza.
Nie.
Kościół zbiera wasze dane, nawet jak
Ła! Ciekawe, kiedy ostatni raz byłaś w kościele.
ale nawet jak dokonasz apostazji, to dalej mają twoje dane, ale mnie to wkurwia.
No.
<clears throat> No, <laughs> no.
Żeby wiedzieć. Jakbyś czasem nie chciała się wrócić, nie?
<laughs> Właśnie.
I w piosenkach też wkurza mnie to, że no czasem mi się nie chce ludziom pisać takich rzeczy bardziej sensownych, takich tekstów, tylko bardziej muzyka dla samej siebie. A ja też szukam ambitniejszych rzeczy, ale wtedy one mi nie podchodzą bitem na przykład.
Prawda? W sensie jakbyś wzięła w sensie beat maty i taki tekst, który ci podchodzi.
Mhm.
Jakby, no, teksty maty, w sensie lubię zioma, bo robi fajną...
Gombao 3-3. Jeden jest kurwa, a drugiego brzydszy.
Czy jest kurwa drugiego trzy. Mówcie co chcecie, w sensie, ja nie wiem, ale wątpię, żeby był korwinistą.
Nie, z takim starym.
Nie. No nie, właśnie, z takim starym.
Chociaż no różnie to jest, ale no. Ej, w ogóle znacie taką grę? Nazywa się Crazy Taxi?
Ja uwielbiam.
Polecanie gier. Crazy Taxi.
Tak, to jest gra na Poki. Takiej platformie, w sumie <laughs> platformie gamingowej.
<laughs> Go away! Woo!
Poki to jest coś jak gry.pl i tam...
Grajcie, póki jeszcze Flash jest.
Tak, właśnie. Do grudnia?
No, chyba tak.
Trzymajcie się tam. No i to jest w sumie fajna gra, taka na zabicie czasu.
Byczki.
Szkoda, że nie powstała wersja na telefon, ale...
Właśnie, szkoda, że nie ma wersji mobilnej.
Bo ogólnie to jest też tytuł gry dosyć znanej, takiej wyścigowej.
Kurde.
I ona już kosztuje ze 4 dychy na Steamie.
40 złotych?
No ale to nie <laughs> wygląda tak jak ta wersja oczywiście.
Jaki to ma sens w takim razie? Nie no.
Coś za pieniądze?
Dokładnie. Fajna, fajna gierka.
Po co mi to?
W sensie ja nie umiem totalnie w nią grać, ale lubię patrzeć.
Ja mam rekord 70 tysięcy. Zapraszam, możecie mnie pobić.
No właśnie. Właśnie. Pobicie w...
Nikt nie będzie chciał się poświęcać tyle, ile ja poświęciłam tej grze.
Nie. Jakby jeśli ktoś w tym momencie wszedł na Google'a i wpisał <laughs> Crazy Taxi, wow. You're my man. You're my man.
Macie nasz respekt do końca życia właściwie.
Tak, a potem zobaczy tą grafikę i stwierdzi, ja pierdolę.
A potem spróbuję przeskoczyć jeden samochodzik.
Tak wiesz, kurwa, przestań obserwować, przestań followować, <laughs> wymaż z pamięci.
Wyrzuć telefon do śmieci, kup nowy, żeby nie było tam odcisków twoich, kiedy jeszcze obserwowałeś ten profil.
Tak. No. Tak.
Spal wszystkie swoje ubrania, w których obserwowałeś ten profil.
O.
Dobra, no, haha.
O. Jakby wiecie o co.
To w ogóle nie jest śmieszne.
Nie, ani trochę. A, coś jeszcze chciałam powiedzieć. Nowy album Taylor.
Nie słuchałam jeszcze, bo...
Ja odpaliłam sobie.
Tak?
I to jest jak w tym tweetie, w sensie naprawdę chciałam go docenić, ale zasnęłam.
<laughs> Dlatego się nie puszczam albumów przed snem.
Ale to było w ciągu dnia. <laughs>
<laughs>
W sensie wiesz, bo puściłam sobie jakoś luźno, sprzątałam w pokoju, puściłam luźno.
Okej. Zasnęłaś z miotłą w ręce.
Tak, tak. Nie wiem, dajcie znać, czy on cały jest taki właśnie softy, ale nie podszedł mi. W sensie ja nigdy nie byłam fanką Taylor za bardzo.
Ja też właśnie.
Ale no.
Jakby no, słabo siedzimy w mainstreamie, chyba że tym trochę rapowanym.
No.
Troszeczkę.
Ale tak liźnięte. <laughs> I to jeszcze tylko od góry w sumie.
Mhm.
Chociaż nie, jak bardziej się zagłębię w SoundClouda, to wam mogę polecić polskie raperki, bo o tym nikt nie wie.
Polskie raperki!
Asik. Asik U.
Asik. Nie wiem, ale ma ten jakiś nowy albumik, w sensie ma tam poprzerabiane te piosenki.
Ma nowy album, chyba to jest taka epka, 4 piosenki. Znaczy nie weszła mi tak mocno jak te, które są.
Mhm. Mhm.
Chyba wolę ten jej pierwszy album.
Ale fajnie się słucha do grania.
Tak, tak, w ogóle bardzo, bardzo fajnie
Mm.
i naprawdę trzymam za nią kciuki. Mam nadzieję, że jej się super pójdzie, bo ja w nią wierzę.
Ty w nią wierzysz, to znaczy, że musi.
<laughs> Ja w nią wierzę, ona osiągnie sukces, nie?
Gdybyś tak kiedyś we mnie wierzyła.
<laughs> Wierzę w ciebie, przestań. Też nie rapować, kurwa, w końcu. Dzieci, które mają... Dzieci, przepraszam.
Co jeszcze nas wkurza w piosenkach? Tytuły, głupie tytuły, wykrzykiwane w refrenach, na przykład tekst jest typu a wczoraj chciałam umrzeć, a dzisiaj biegam, biegam, coś tam.
Biega, biega.
Tak, takie, ale takie głupie, że było chwytliwe, nie?
Takie...
A na przykład nie wiem, <laughs> nie, zapętliłam się w tej tezie, nie wiem, co chciałam przekazać.
O.
Jeżeli są wykorzystywane do różnego rodzaju reklam i ogólnie funkcjonują jako reklamy.
No, w sensie ja wiem, że to działa, bo wiesz, to wchodzi.
Tak, ale jest denerwujące.
No. Irytuje mnie, że ktoś wie, że to działa <laughs> i tego używa. O nie, ktoś tego używa, przecież ma prawo, ale mnie to wkurwia.
<laughs>
Jebać takich ludzi. Ale no, wiecie, o co chodzi.
Na przykład mnie coś wkurza, że mi się nie podobają niektóre piosenki popowe, a one są wszędzie. I mnie naprawdę wkurza to, że one mnie wkurzają.
<laughs> Co nie?
Jakby naprawdę mi to nie sprawia radości, że ja coś obrażam. Dziękuję, co?
Jak to? Ja uwielbiam coś obrażać.
Mnie to już denerwuje takie zgorzknienie słuchaniem radia.
No. No.
Mnie, bo ja ogólnie słucham RMF Classic i to jest super, bo budzą się takie fajne muzyczki ogólnie, na przykład z filmów czy seriali. I kiedy cię budzi taki walc ziemi obiecanej. Oj, chłopaki.
O mój Boże.
Uwielbiam walc ziemi obiecanej. To jest coś, do czego ja mogłabym zaliczyć pierwszy taniec.
W ogóle ziemia obiecana tak.
Jezus, jakie to jest wspaniałe. To jest moja ukochana książeczka. I ukochany film też.
A, no, no.
A potem przyszła córka Wokulskiego. Ja doczytałam ją do końca, to znaczy analizę.
Tak? A.
I a co, nie teraz. No i muszę przyznać, że ja pierdolę. Roman Praszyński, jak on to wydał?
Prawda? Ej, też mnie to zastanawia.
Gdzie był redaktor?
Wiesz, jeśli typ jest w stanie robić wywiady i ktoś mu płaci za wywiady, a wszyscy wiemy, jak one kurwa wyglądają.
Którego wieczoru. Jakby, no wiadomo. W ogóle jak wpiszecie sobie córka Wokulskiego, czy tam Roman Praszyński, to wam wyskoczy filmik, na którym on czyta jakby fragment tej książki i tam w tym miejscu jest dziecko.
No nie.
Ja byłem dziecko w życiu. W życiu.
Ej, bo to jest takie spierdolenie Hajzera mocne.
No.
Mocne.
No niestety w Polsce mamy dosyć niekomfortową sytuację, bo na przykład taka Dakota Johnson nie miała problemu przy Greyu.
Prawda? Prawda?
Nie wiem, jak się nazywa aktorka grająca w 365 dniach.
Też nie mam pojęcia. To nie był...
Nie wiem, ale no nie fajnie, nie fajne zachowanie w ogóle.
To wszystko już od naszego, czego nie lubimy w piosenkach, informacji o moim kręgosłupie i o moich śrubach w kręgosłupie, a także tego, dlaczego nie ma nowych materiałów. Mam nadzieję, że was nie zanudziłyśmy na śmierć. Było fajnie, mam nadzieję, że nie wiem, będziemy nagrywać więcej podcastów i filmików i będzie fajnie i będziecie się z tego cieszyć, no bo co?